Hejo, z tej strony RockabilliteMonsta i dzisiaj mamy kolejny odcinek, czyli drugi, a może tak naprawdę pierwszy, bo całkiem przez przypadek usunął mi się tamten świat. No i kicha. A więc zrobimy tak. Ja teraz pozbieram najważniejsze surowce, czyli typu drewno, węgiel, żelazo i tam takie. I widzimy się za chwilę. Okej. I jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, nazbierałem kilka trochę surowców. No, 36 żelaza, czyli jest dobrze. I tak, w 5. Sugar. I będziemy lecieć dalej. Lecimy tam. Krówki. Lecimy krówki. Nie no, nie będziemy ich teraz zabijać. Będę wielkoduszny, nie zabiję krów. Nie zabiję, ale wezmę sobie to. Kto wie, kto wie, może się kiedyś przyda. No coś. Nie, deszcz. Wait. Czemu nie słyszę Minecrafta? Chyba zepsułem słuchawki. Okej. No i chyba tak. Czekajcie, sprawdzę głos. No, dobra, coś później z tym się pobawię. Lecimy. Lecimy na peaceful. Geniusz. Lecimy dalej. Coś się mi świat nie wczytuje. U, patrzcie, już jest. Okej. Aha, wiem, co trzeba zrobić. Trzeba się gdzieś skitrać. Na przykład tam. Tam jest coś dziwnego. I przepalimy sobie żelazo. Zrobimy sobie zbroję i będziemy koksić. Tutaj muchomory rosną. Ja sobie zrobię tutaj małą dziuplę. Dziurę, norę. Jak to woli. Kurde, wkurzają mnie te słuchawki. Ale coś to obejdzie się z tego, z moich słuchawek. Byleby było mnie słychać. Będziemy już tutaj, jeszcze troszeczkę.
I czy nie mam workbench? Nie mam workbencha, co się stało? Ktoś mi zjadł go. Zróbmy sobie tu, zróbmy sobie drzwi. Drzwi, ważna rzecz. No, pochodnie. Zróbmy sobie piecyk. Już nawet dwa. Na bogato. A co? Stać mnie? Czy ja zużyłem cały węgiel? Jaki tumok, okej. Ale mamy drzewo. Drzewo. Może wystarczy. Węgiel, węgiel, może tu gdzieś być. Zapomniałem o najważniejszym. Czy coś mi się zdaje, że to się nie przepali? Bo po co? A więc ja tutaj poczekam chwilę, aż się przepali. Może mam coś do roboty. Mam coś do roboty. Nie bardzo. To widzimy się za chwilę. I jesteśmy z powrotem. <clears throat> Żelazo. Jeszcze nie ma żelaza. Nie, bo po co? A już się cieszyłem, że mi się przepaliło. Moja radość była krótka. Monsters. Pigs. Cows and monsters. Jej. Żelazo, come on, come on. No masz tu trochę. Masz. Jedziesz z tym koksem. Dobra, tu cię mam, tu cię mam. Zrobimy sobie... Czemu gramy z tego? Zrobimy sobie zbroję. Zbroja, ważna rzecz. Żeby nie było, że nas zabiją. Tak jak mnie wcześniej. Bo tak. Zbroję. Jest. Zbroja. Nie mam oczu. Jest, przepaliło się. Ale tu się nie przepaliło. Give me this. Try Again. Co możemy zrobić? Możemy zrobić mieczyk. Żelazny. Zawsze jest fajny. Piecyk. Jest, mam żelazo. Bierzemy to. I co dalej? Idziemy gdzieś? Czy tu? Kurde, mam tylko 4 nici. Mógłbym sobie zrobić aż jedną wełnę, z której nie zrobiłbym nic. Tam jest śnieg. Tam są bagna. Tam jest gdzieś pustynia. Śnieg, bagna, pustynia, las. Śnieg, bagna, śnieg, bagna, pustynia, las. Lawa. Pójdziemy, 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 nie wiem gdzie. Może do śniegu. Tak. Ojeruń się, jak mnie wystraszył. O, zawał na miejscu. Okej. Co, będziemy czekać na noc? Czy ruszamy? Czekamy na noc. Tak, czekamy na noc. Czekamy na dzień, chciałem powiedzieć, ale to jest taki mały szczegół. Bierzemy to pod pachę. Nie, to tu schowamy. Drzwi pod pachę. Drzwi pod pachę. Jeruń się, kurde. Nie no, ja w tą grę nie mogę grać. Zawału dostanę. Tam jest śnieg, czyli trzeba wyjść. Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. <laughs> Tak, tutaj drzwi damy. Zawsze spoko. Must do this. Tak, zapomniałem zrobić jednej takiej tam nieważnej rzeczy. Bo po co? Po co nam jedzenie? Dobra, poczekam, poczekacie ze mną chyba, nie? Nie obrazicie się. Znowu mi coś tu wyskoczy. Ty. Czekajcie. Był już pająk i był zombie. Czyli teraz... No serio? <laughs> Myślałem, że tam creeper stoi. Okej, czyli teraz pewnie szkielet wyskoczy. No tylko jeszcze jego mi tu brakowało. No dobra, styknie mi tego.
Idziemy. Drzwi tu zostawię już, bo nie chcę się z nimi bawić. O, dzień wstaje. Wstaje nowy dzień. Dzień, dzień, dzień. Co to było? Krowa. Pająki. Głupi pająku ty. Mam nadzieję, że mi się przynajmniej dźwięk z Minecrafta nagrywa, bo jak nie, to będzie kicha. Pająk, kolejny pająk. Co? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Come on, dawaj. Śnieg. Ci co, chyba zmieniłem zdanie. Nie idziemy do śniegu. Nie idziemy do śniegu, to są szkielety, nie chcę się z nimi bić. Ale do wody chętnie. Chodźmy tam w prawo. Idziemy, idziemy. Dynie. Ty, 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 ty. Dynie. Nom, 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 nom. Bagna. Coś mnie tutaj nie kusi jakoś ten teren. Idziemy tam. Nura do wody i biegniemy. Jak z czasem stoimy? 6 minutek. 6 minutek. Nie, więcej będzie. Może z 10? Pociągniemy jeszcze chwilę i... Co to jest? Co to jest? What? What? Seriously? Że co? Na bagnach pustynna świątynia? To jest dobre. Może to jest pustynia, a nie bagna. Może ja nie wiem, że to jest pustynia. Chcę tylko oszukać. Wejdźmy sobie. O, przynajmniej zobaczyć. Boję się. Fajnie tu. Ale wiecie co? Wiecie co? Wait, wait, wait. O, nie spadaj. Gdzie ten klawisz? Tu. Jeszcze chwila. A więc tak, spenetrujemy tą świątynię w następnym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, dajcie łapkę w górę, tam piszcie komentarze, żeby mnie zachęcić do dalszego nagrywania. Jej. A więc do następnego odcinka i do zobaczenia. Cześć!